Dzień dobry, cześć. Przyznam wam się do czegoś. Niedawno wyszedłem z domu. Potrzebowałem uzupełnić zapasy jedzenia i trochę przewietrzyć umysł. Miała wtedy miejsce sytuacja, która nie daje mi spokoju. Szedłem chodnikiem, a z naprzeciwka zmierzał ku mnie młody, łysy, dość barczysty i ochoczo bujający się na boki facet w dresie. Na bluzie wyraźnie miał napisane „Ręka rękę myje”. Od pory tamtego spotkania zachodzę w głowę, co też nosiciel, notabene modne ostatnio słowo, tego zdania chciał wyrazić. Czy mam odczytywać ten związek frazeologiczny zgodnie z jego słownikowym wyjaśnieniem? Ręka rękę myje oznacza, że pewna grupa ludzi wspiera się wzajemnie w przeważnie nieczystych interesach. Kryje swoje machlojki. Jeśli tak, to noszenie napisu byłoby wyrazem głębszego namysłu na temat kondycji świata i stosunków międzyludzkich. Albo może był to miłośnik literatury Epichrama z Syrakuz? Komediopisarza ze starożytnej Grecji, który jest autorem tych słów? Albo może to był zagorzały czytelnik Seneki Młodszego, poety i filozofa ze starożytnego Rzymu, który spopularyzował interesującą nas sentencję w postaci łacińskiego manus manum lavat? Albo czy był to pan z Sanepidu, ogłaszający wszem i wobec, że ręka rękę myje, powinna to robić często, dokładnie, przez co najmniej 20 sekund i nie zapominać przy tym o każdym, choćby najmniejszym zakamarku dłoni? Czego możemy współcześnie nauczyć się z literatury starożytnych? Dbania o higienę. Pamiętajcie, ręka rękę myje. Do zobaczenia.